Witajcie, mili goście, na moim stryżku. Trochę długo mnie nie było, ale mm, ciężko nam było się z Hanią zebrać <laughs> i dzisiaj jestem sama. Tutaj już mniej więcej się umawiamy, że, że wkrótce nagramy coś dla Was wspólnie. No ale okoliczności życia tak się układają, że, że jest nam trudno się zebrać, więc ja najpierw czekam na Hanię, potem się okazuje, że jednak się nie uda i wtedy myślę, to może jednak sama nagram, to znowu coś tam się dzieje, wiecie, jak to w życiu. Nie jest to proste. To nie jest moje główne zajęcie, <laughs> nagrywanie tutaj dla Was. No ale myślę cały czas, mam wyrzuty sumienia, zresztą dzisiaj rano przed południem nagrywaliśmy taki ważny film z Mikołajem, więc też musieliśmy się do niego poważnie przygotować, bo zapewne ci, którzy śledzą trochę media i, i sprawy Kościoła, to wiedzą, co się dzieje mniej więcej w tej sferze takiej informacyjnej.
I po prostu na ten temat nagrywaliśmy materiał. Także dzisiaj przychodzę do Was tak po prostu, żeby się odezwać, zanim zdążymy tutaj z Hanią się we dwie spotkać. To przychodzę z takim słowem e, umocnienia, może takiego podzielenia się tym, czym, czym ja sama żyję, ponieważ cały czas tak rozważam, rozważamy to, e, jakie są owoce szukania Słowa Bożego w życiu, studiowania Go, jakie są owoce odejścia od tego Słowa. Między innymi to jest też nasza diagnoza na to, co obecnie się dzieje w kościele. W kościele. Między innymi mam tu na myśli ten ostatni film na temat tych skandali w kościele katolickim. Także no, są to sprawy bolesne, ale które są jakby tą chorobą, która się ujawnia, a przyczyny są gdzieś tam głębiej, przyczyny są bardziej złożone. I myślę, że, że tym lekarstwem na to, żeby, żeby żyć po Bożemu, żeby nie wpadać w jakieś takie doły, żeby nie spadać w dół, nawet jeżeli tu chodzi o jakąś dużą instytucję, nawet Bożą instytucję, to wszystkim grozi to, że i zresztą zawsze tak było na przestrzeni wieków, że kiedy lud Boży odchodził od Słowa Bożego, odchodził od prawa Bożego jeszcze w Starym Testamencie, a później w Nowym już od słów Pana Jezusa, to zawsze kończyło się to nieszczęściem. Kończyło się to właśnie upadkiem całych cywilizacji. I tutaj myślę, że też trochę mamy z tym do czynienia. Dzisiaj rano, chociaż wydaje mi się, że, że ciągle jakoś sięgam do tego słowa, ciągle, mimo że w jakimś stopniu je poznałam, to jednak ono ciągle każdego dnia mówi coś, do, coś nowego do mnie. I dzisiaj tak Pan Bóg mnie na modlitwie jakby upomniał, żeby otwierać się nadal nieustannie na Jego słowo. I, i tak sobie, wiecie, zrobiłam od razu rachunek sumienia, czy ja rzeczywiście tak codziennie się otwieram na to słowo i myślę, że jest jeszcze też dużo do zrobienia. I potwierdzeniem tego był, była aklamacja do dzisiejszej Ewangelii, gdzie jest fragment z Ewangelii Jana z szóstego rozdziału. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego.
Czyli jeżeli ja chcę mieć w sobie życie, jeżeli chcę w sobie mieć Ducha Bożego, to muszę znać Słowa Boże, muszę znać to Słowo. I jeżeli chcę dotrzeć do życia wiecznego, jeżeli chcę do tego Bożego Królestwa się dostać, to też muszę znać Słowa, Słowo Boże. I dzisiaj też w Księdze Powtórzonego Prawa Pan Bóg mówi: Izraelu, słuchaj praw i nakazów, które uczę was wypełniać, abyście żyli i doszli do, pos- do posiadania ziemi. Czyli też tutaj jest mowa o tym Słowie Bożym, które trzeba wypełniać po to, żeby żyć i żeby dojść do posiadania ziemi. Czyli też tutaj warunkiem takiego Bożego błogosławieństwa jest posłuszeństwo Słowu. A w psalmie dzisiejszym, sto czterdziestym siódmym, jest taki werset: mknie chyżo Jego słowo, Posy-, posyła słowo swoje i każe tajać, wiecie, mrozom, przymrozkom, e, śniegowi. E, I to słowo, jest mowa też o tym, że słowo swoje objawił Jakubowi. Także wielokrotnie w dzisiejszych czytaniach jest mowa o Bożym Słowie, o tym, że ono prędko, wiecie, my, my go szukamy i ono prędko do nas przychodzi. Jeżeli będziemy go szukać, to znajdziemy. Jeżeli będziemy chcieli zrozumieć, będziemy prosili Ducha Świętego, Duchu Święty, pomóż nam zrozumieć Pisma, to On też nam pomoże zrozumieć. Może nie od razu wszystko będziemy wiedzieli, nie od razu wszystko zrozumiemy, ale przyjdzie taki moment, że pojawi się to światło i na to, tak jak ojciec Badeni, właśnie wczoraj słuchaliśmy sobie do kolacji <laughs> e, takich e, katechez ojca Joachima Badeniego i on tam mówi o tym, że, że trzeba cierpliwie, trzeba wytrwale studiować Słowo Boże, że ono nie od razu się tak objawia, nie od razu mamy z niego światło, że czasami trzeba poczekać, czasami właśnie w nieoczekiwanej chwili zaczyna nam to świecić, zaczynamy rozumieć, zaczyna to słowo nas przenikać, przynosić owoce. Tylko trzeba oczywiście się trochę natrudzić. To nie, Nie jest takie, wiecie, nie spada to nagle z nieba jak manna do jedzenia, tylko trzeba to przetrawić, spożyć. Tak jak jeden prorok mówi, że połknął książeczkę i ona, jak ją jadł, to, to w jego ustach ona była, yy, inny miała smak, a w jego wnętrzu też jakoś inaczej zadziałała podczas tego jakby wchłaniania, trawienia, że i była i gorzka, i słodka. Jednocześnie to słowo mnie osądza, jednocześnie mnie kształtuje, czasami mnie wyrywa z jakiegoś złego postępowania, bo mnie prześwietla. Także dzisiaj tak z takim jakby z taką zachętą przychodzę do Was, żeby w tym Wielkim Poście zwrócić uwagę na słowo, nawet jeżeli wydaje się Wam, że już tak długo, długo czytacie Słowo Boże i przecież znacie je już prawie na pamięć i w kościele ciągle czytają i, i psalmy śpiewamy, to jednak y, ciągle ono jest żywe, zawsze jest inne, nowe. Y, też ojciec Badeni wczoraj powiedział na jednej swojej katechezie, że że Pana Boga przedstawia się z brodą takiego starca, wiecie, nam się to kojarzy z jakąś powolnością, z jakimś takim mm, o, z ociężałością. A ojciec Badeni mówi, że Pan Bóg jest bardzo młody, że on jest taki chyży, taki prędki, taki prężny, taki urokliwy, <laughs> roztacza jakiś taki urok niepoham-, którego, któremu się trudno oprzeć. I myślę, że te, to dzisiejsze takie te fragmenty z Psalmu sto czterdziestego siódmego, że mknie chyżo Jego słowo, że, że tak szybko mknie i że to słowo ma moc, Bóg wypowiada swoje słowo i nagle, wiecie, roztapiają się lodowce. Także myślę tyle na dzisiaj dla Was. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, te, których nie oznaczam serduszkami, to znaczy, że czekają w poczekalni, żeby na nie odpowiedzieć. Już tutaj z Hanią sobie rozmawiamy na te różne tematy. Też dziewczyna jedna do mnie napisała maila, też jej obiecałam na, z kolei na jej pytanie odpowiedzieć. Także to wszystko mamy, że tak powiem, na warsztacie. <laughs> Rozmawiamy sobie z Hanią trochę, trochę się jakby przygotowujemy do tego. Także wszystko będzie, tylko <laughs> po kolei. No, musimy się też uporać tutaj z naszym życiem codziennym. Także również pozdrowienia od Hani. Pozdrawiam Was serdecznie i z Panem Bogiem. Pa, pa.